ANWIL z grupy ORLEN finalizuje budowę trzeciej linii do produkcji nawozów azotowych. Ograniczy ona import produktów nawozowych i wzmocni bezpieczeństwo żywnościowe Polski. To największy w historii Anwilu i całego regionu projekt inwestycyjny.
Ta inwestycja jest strategiczna. Ta inwestycja pozwoli zwiększyć produkcję nawozów w Polsce o 50%. Jeżeli ten zakład wytwarzał 1 milion ton nawozów azotowych, teraz będzie wytwarzał 1,5 miliona ton nawozów azotowych. To jest około 25% rynku nawozów azotowych w Polsce. I to jest dobra wiadomość dla całego rolnictwa i dla naszego bezpieczeństwa, bo w normalnych czasach import do Polski nawozów azotowych był około miliona ton. Jeżeli zwiększamy produkcję o pół miliona ton, to w ten sposób zaspokajamy coraz bardziej rynek wewnętrzny. To pół miliona ton dodatkowo produkcji, która będzie uruchomiona, już jest zakontraktowana przez naszych dystrybutorów.
Produkcja nawozów zagwarantuje stabilność ich dostaw na krajowy rynek, a tym samym wpłynie na wzrost bezpieczeństwa żywnościowego Polski, zaznacza minister rolnictwa.
Ostatnie lata pokazały, jak bardzo niebezpieczne są zerwane łańcuchy i tutaj też mieliśmy problem z nawozami. W pewnym momencie było za mało nawozów, później było za dużo. To rozstabilizowanie rynku pokazało, że nie była stabilna cena ze względu i na sprawę cen gazu. Tu potrzeba jest stabilizacji, potrzeba jest właśnie uspokojenia tej sytuacji. Na pewno ta inwestycja w tym pomoże. Na pewno to jest kolejna inwestycja, która uniezależnia nas od surowców z zewnątrz. To jest najpiękniejsza sprawa, bo my chcemy być niezależni, chcemy być krajem, który decyduje o swoich sprawach, które jest krajem niezależnym, wolnym, niepodległym i niezależnym. I ta inwestycja się w to wpisuje. Ja bardzo dziękuję panu prezesowi Obajtkowi, ale całej firmie ORLEN, że podejmuje takie inwestycje. Inwestycje, które uniezależniają nas od wszystkich stron tych zewnętrznych.
Uruchomienie inwestycji już na tym etapie umożliwiło zwiększenie zatrudnienia we włocławskim zakładzie o około 10%.
Zawsze to było miejsce istotne i ważne dla Włocławka, bo jak Państwo wiecie, Włocławek, jeśli mówimy o Włocławku, to mówimy albo ANWIL, albo koszykówka, prawda? To są te dwa sztandarowe nasze wyznaczniki i teraz jeszcze fajans. W związku z tym ważne jest, że zakład się rozwija, że są nowe inwestycje.
Nawozy są niezbędne w pracy rolnika. Fakt, że będzie ich produkowanych o połowę więcej, jest niezwykle ważny.
My chcemy rozwijać swoje rolnictwo, chcemy nie tylko zaspokajać potrzeby żywnościowe Polaków, również Ukraińców, którzy u nas w dużej ilości przebywają, ale również eksportować żywność.
Na świecie jest ogromne zapotrzebowanie na żywność, również żywność z Polski, wzrasta eksport. To są ważne rzeczy. To jest również korzystna i dochodowa działalność gospodarcza, którą prowadzą rolnicy. Dlatego zwiększenie mocy produkcyjnych, wytwórczych nawozów w Polsce o 50%, to co zapewnia nowa instalacja we Włocławku, jest absolutnie sprawą wielkiej wagi, wielkiej wagi, która pozwoli stabilizować rolnictwo i zmniejsza lukę nawozową, bo tych nawozów w Polsce brakowało.
W ramach inwestycji powstały zarówno instalacje produkcyjne, jak również infrastruktura pomocnicza, w tym magazyny mogące przechować do 25 tysięcy ton produktów. Większe ilości nowoczesnych produktów z oferty grupy ORLEN będą dostępne już wiosną 2024 roku. Przy realizacji tej inwestycji zastosowano najnowocześniejsze technologie, które znacznie ograniczają emisje i pozwalają na samowystarczalność energetyczną instalacji. Prace trwały ponad 3 lata. Kosztowały 1 700 000 000 złotych.